Dojechaliśmy do miejscowości Valbona. Po drodze spotkaliśmy Polaków, którzy przemieszczają się terenówkami.
Już właśnie przyjechali.
Oto jedni z nich. Pierwsza ekipa. Ładnie. Wbijcie się głębiej.
Ładne chyba. Tam jest woda ładna.
Tam się do samej wody da dojechać, da się wjechać do niej.
Tutaj, jak wam nie będziemy zawadzać,
Nie, no
Nie, no to
tam widzę jakiś taki
absolutnie, no to jak najbardziej się razem możemy napić.
mieć tam uroczą muzykę.
rano.
A gdzie wasza reszta?
Jedzie?
Ja tak trochę depnąłem, szyna w sumie gdzieś tam, szyna już jest, a Jarek z racji tego, że ma troszkę pocheftane zawieszenie, mocowanie amorów, więc
To delikatnie.
Nie jechaliśmy 20 minut. <laughs>
my też nie.
<laughs>
Ale czekaj, czekaj.
Sprawdzisz? Godzinę?
No tam my chyba trochę krócej, ale fajnie się jechało.
Gdzieś pół godziny jechaliśmy, nie dłużej chyba.
No. Tam jest dość ładnie. Jeszcze śnieg. I ten śnieg chyba świeżo stopniały tutaj płynie w tych rzeczkach. Rzeczki są lodowate, ale woda jest krystalicznie czysta.
Nie jest krystalicznie czysta.
Jest.
No to weź zobacz tej butelce, jak nalała.
Bo na pewno z dna pociągnęłaś. Idę udowodnić, że woda jest czysta i widać dno. To jest woda. Woda jest czysta. Są śmieci niestety. No to jest taki trochę bardziej wartki strumyk. Tam już nie wlezę, bo na pewno się umoczę. Trochę mi buty ostygły, ale już jest chłodniej przynajmniej. Idziemy odpakowywać rakiję, którą żeśmy zakupili. Mamy jakąś popitkę do tego. I będziemy się cieszyć wieczorem. Dzień piąty. Obudziliśmy się. To, co wczoraj było czarną plamą w białe kropki, okazało się błękitnym niebem. <laughs> Kolega jest szczęśliwy. Ja też zresztą. Tutaj nasi znajomi nowi zbierają się pomału. Jak się pakuje. Teraz będziemy robić przegląd motocykli. Następnie ustalać ciąg dalszy trasy. Tak wygląda świat na dzień dzisiejszy. Szyna, wyspa oraz ostatni z kolegów, którego ksywy nie pamiętam. Pojechali.
Jagna se pojechała do przodu. Może się za jakiś czas skapnie, że nie jadę. Okazało się, że powietrza mam brak w oponie. Musiałem tak już jechać dłuższy czas, bo generalnie oponka się zdążyła dosyć mocno nagrzać. Idziemy szukać dziury w całym. Może się uda zalepić. No i tyle. Szkoda tylko, że w pełnym słońcu. Dobra. Biorę się za rozbieranie motocykla. Parę chwil później to z grubsza mam betle, które jechały nam w Afryce. Kompresorek, z którym właśnie się zaprzyjaźniłem przed chwilą. A tu, jak pięknie widać, stalowa przyczyna całego zamieszania. Trzyma się mocno. Reszta koła wygląda dobrze. Jagny dalej nie ma, pewnie na mnie czeka gdzieś trochę niżej. A ja się zabieram do ciągu dalszego prac nad naprawą owej dziurki. Gwoździk musiał chyba dość znacznie uszkodzić dętkę, gdyż pianka w sprayu nie załatała tego. I lecę gdzieś do cienia. Jak pomału będę jechał, mam nadzieję nie rozwalić opony do końca i gdzieś w mniejszym słońcu spróbować wymienić dętkę na nową. W tym upale jest 34 stopnie, a jest dopiero 10 rano. Nie da się wysiedzieć za długo, a nie ma tu grama cienia. Minęła mnie ekipa czterokołowców. Generalnie chcieli pomagać, ale no nie bardzo jest w czym, więc powiedziałem, żeby dali znać Jagnie, że tu stoję i żeby wróciła jak może, ale chyba jest daleko, bo coś jej nie ma. No więc lecę na dół dalej, zobaczę, co się będzie działo.